Halo?
Ale fajna mapa.
Halo?
Udało mi się dobić na serwer.
Nie! Już mnie znalazł, kurde.
Znalazł. Jak mapa? Fajna?
No prosto we mnie wszedł.
No, schizowa.
Ja ją znam.
Nie schizowa, tylko
Się boję.
Wchodzę.
straszna.
Ona jest straszna.
Przychodzę. Przychodzę, wchodzę.
Ale takie są fajne.
To gdzie?
O, dobra, kolejna. No zaś flatter. Jeszcze mam 15 sekund. Workshop. Dobra. Już was szukam, może znajdę. Mam przynajmniej taką nadzieję. Jak nie, to się najwyżej powieszę. O, już tutaj dwóch widzę.
Kurde.
Witajcie.
No ej.
Jeszcze jednego tutaj widzę, który próbuje gdzieś wbić. O ty kurde, Julie.
Izo.
Hej.
Teraz jeszcze
Ej, no bo tutaj
Ej,
kocmało.
Nie, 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 nie.
Julie jest. Popatrzcie, tu jest Julie, trzeba ją
Mój melon.
To za to, że nie chciałeś nas wypuścić.
złapać. Ej, bo tutaj Julie jest,
Ale bo mi garnek wywalił.
Ciekawe.
kurde.
Ale bo mi garnek wywalił, no.
Kto chce melona?
Trzeba złapać.
Aha.
Garnek mi wywalił, to nie
Tak, tak.
Zombiak tańczy na suficie.
mogłem was wypuścić.
Halo, Julie. Mam cię, Julie.
Ej, te obrazy są takie
Złapałem ją.
Zombiak tańczy na suficie.
piękne.
Zombiak tańczy na suficie.
Nie wiem jak.
WTF.
Melona.
Dobra, uciekamy, Blacku.
O, Awizo.
Kryjmy się szybko.
Ale patrz, ktoś tu żyga.
Gdzie ci żyga?
Awizo, czekaj na mnie.
Co?
No patrz.
O Boże, jaki głupi obraz. O, teraz kot smoke.
A w ogóle nie idź tam.
Jezu.
Piękne.
W drugą stronę.
Zombiak tańczy na suficie.
W drugą, w drugą, tam jest ten. Tam oszukaj.
No.
Ej, no. Jak odbyt.
Szybko idziemy. A tu gdzieś było w ogóle oko.
Wszedłem w czyjś odbyt.
Widziałeś to? Widziałeś to za Karolką?
O, witam was.
Gdzie? O, jaka fajna twarz.
Gdzieś tutaj chodziło o takie oko.
Jak wszyscy razem
Nie wiem.
Ja.
się trzymamy, to się źle kończy.
Ej, bo to...
Jezu, oko za tobą!
O.
<laughs>
<laughs> Fajne.
Ja się nie odwracam tu.
No. Normalne. Wszystko jest fajnie.
Ja się tutaj nigdy nie odwrócę.
Czaszki.
Jest tu, uciekaj!
O, to jest fajne.
<laughs> Nie.
No to,
Jezu, ten screamer.
Widzisz mnie, nie widziałeś mnie, Aziz!
Widziałem!
Nie widziałeś mnie.
<laughs> Tego murzyna wszędzie można zobaczyć.
Chyba właśnie nie, skoro jest murzynem, tak? Ukrył się, a ty nie.
Kurde.
O Boże.
Czekajcie na mnie.
Nie.
Oczy!
O, Kocmauch.
Nie no, mapka fajna naprawdę.
Ja ciebie bardzo lubię. Chodź ze mną.
Jezu, drzwi się przestraszyłem.
<laughs> Podejdź, Karolka, chodź tu nasze do tej drzwi.
Oczy!
Albo chodź coś tutaj. Awizo, albo nie, ty to znasz.
Patrzcie, ej, znalazłem
Gdzie?
Black, podejdź do tych drzwi.
go, patrzcie, znalazłem go.
Gdzie?
No.
Znalazłem go, patrzcie, tu jest.
Dobrze.
Piękny.
Tu jest.
Wiem. Myślałem, że się wystraszysz, ale to jest takie żałosne, że chyba nie.
Jezus Maria, boję się. Pomocy.
Czego?
Takie wyskakują dziwne rzeczy przed lustrami.
Ja też miałam.
Stój tu! Chodź tu!
Jezu! O Boże.
O, znam to.
Kto tak krzyknął?
Błagam was, ja się boję.
Znam to. Ja nie.
Chore mapy.
Ja tak sobie idę i nagle mi coś wyskakuje, no błagam was.
Kto takie mapy wymyśla?
Ja nie wiem.
Elo. Boże, jak to wygląda.
Chyba bileciki do kontroli, a widzę, ty nie, ty nie, ty nie, ty nie, ty nie.
Dokładnie.
Ej, to jest fajne. Obraz jest fajny.
<laughs> Nie.
No, mapka jest naprawdę fajna.
Ja
Jedna z lepszych.
No,
widziałem tylko Nightmare Charge. Ona jest lepsza.
Jo. O wiele! To jest moja ulubiona mapa. W szczególności na Murdery.
No.
O, kolega.
To niestety no murder wywala, grę wywala.
Ej, pomóżcie koledze. Bo tu się kolega zbugował.
A mnie teraz słychać głośno czy cicho?
O.
głośno, cicho, nie wiem, jak chcę.
Aha.
Ej, Awizo, Awizo, czekaj na mnie, czekaj na mnie.
Dobrze.
Ja się boję sama.
Boże, to dziecko. Dziecko takie.
Będę musiał... Jezu! Sobie tak idę, coś mi takiego wyskakuje dziwnego. Nawet nie zdążyłem tego zobaczyć, a się wystraszyłem.
Jak się można rzeczy bać na tej mapie? Przecież to nic nie jest strasznego.
No widzisz, jak się jest babą, to można wystraszyć.
To jest fajne.
O kurde, poczekajcie na...
To też jest... LOL, to jest epickie.
Wizo.
Zombie versus epickie, Jakoba.
No wiem.
No.
LOL. Tylko, że taki krzyk.
Ładne obrazki.
To dziecko pięknie wyglądało, to prawda.
Ej, daj mi przyjść gena dam mu krzesło, żeby sobie.
Ej, Julie się gdzieś tutaj schowała. Ona wszędzie się może schować. Trzeba ją ładnie szybko znaleźć. To jest bez sensu.
Pięknie.
Ja w ogóle zapomniałem gdzie.
Ona wygra.
Jezu!
Gdzie ona się schowała?
No, ona wygra.
Ja wam dam nie strasznie.
Ale gdzie ona... A już chyba wiem gdzie. Tam gdzie są te groby.
Nie, nie ma tam właśnie nie byłam.
Tu gdzieś.
Nie.
O, wygraliśmy.
A. To gdzie jest?
Nie wiem, była chyba.
Taka mała mapa i co? O nie, znowu ja szukam. Żenua, pewnie teraz sam jestem w teamie. I mam ładnego pecha. Ju będziesz widział za. No super.
Ale się cisza teraz zrobiła, ja pinkole. Mam 3 minuty. Z czego jak się skończy odliczanie, to będę mieć równe 3 minuty. Tak? No, Fluttershy próbuje dołączyć coś, ale nie może. Cóż. Jezu, jaka tu się cisza zrobiła teraz. Tak samemu chodzić po tej mapie. No, jednego znalazłem! Chociaż jedyny! O Boże, jednego chociaż znalazłem. Jeszcze zostało ilu?
Ty bardziej straszysz niż ta gówniana mapa.
<laughs>
Oni się gdzieś razem chcieli ukryć.
Flutter nie może wbić, bo go wywala z gry. Coś mu ta mapa.
Gizmo. Nie ma tutaj Nightmare Charge.
Nie, tutaj nie ma. Potem wiecie, ile byś musiał pobierać tego. Że to jest od cholery. 300 mega, no to wiesz.
Nie, nie. 137 dokładnie chyba.
No ale wypakowana 300 mega, patrzyłem. To jest bardzo dużo.
Nie. Grany, wypakowany 130 MB.
Co ty gadasz? To jaką ty wersję grałeś?
Tak. HD.
Co?
MD Nightmare Charge HD.
Coś tu kłamczysz.
Podczas pobierania mojemu znajomemu, któremu to poleciłem, pobierało się 80 ileś mega. Na Steamie.
Mhm. Kurczę, no gdzie oni się schowali? Szukam ich już wszędzie, a ich nigdzie nie ma.
Pewnie krążą, a my idziemy w drugą stronę.
No właśnie, to jest problem.
O! Cześć!
Nie.
Jak ich znalazł ładnie.
Nie.
Nie.
Wow.
Nie.
Cześć!
Kolejny. Kto jeszcze został?
Koćma ja się sama boję.
I znowu Julie została, ale i szukaj sobie jej.
Ja wiem gdzie... Ej, to się ruszyło.
Najładniej.
To się ruszyło przed chwilą, ja się tego boję.
<laughs>
Jezu! A się cofnęło na...
No widzisz.
Ono się gdzieś chowa, poczekajcie.
Dobra, ej.
Jak jest salon ten taki z tymi drzwiami.
I znowu ta sama osoba została.
Witam.
Nie, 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 patrz. Jak jest ten salon, gdzie są te okrągłe drzwi, to jest biblioteka, to mniej więcej w tym miejscu tam się chowa.
Mhm.
Albo tam nawet na górze.
W ogóle obrazy się przekręcają, wszystko tu się kręci.
Właśnie.
No. <laughs> Fajnie.
Mi się mapa...
Miło.
Nie, jak włączam latarkę, to mi FPS-y spadają.
Azus.
Co się stało?
Nic, ja się boję.
Patrz, zombie był tutaj.
Czego ty się boisz?
O.
Nawet nie ma czego się bać.
Te głosy są troszkę straszne.
Uwierz mi,
A i tam.
Dzięki, więcej.
jakbyś grała w Nightmare Charge i powiedziała, że się boisz, to jeszcze by zrozumiałem.
Screamer wyskoczył, więc.
Na tej mapie może
Nie no, Nightmare to jest akurat fajna mapa, ona nie jest straszna.
Ja pomocy.
fajna, ale ma momenty. Ma momenty, w których możesz się wystraszyć.
Lewi mnie chyba zgubiła.
Ja się
Oj, grałem
Szczególnie
O, Lewi.
Shakira.
po tej mapie.
Gdzie się chowa?
O, tu jest Lewi. No właśnie, gdzie ona w ogóle jest, nie? Że to tak szukaj po całej mapie i nigdzie nie ma.
Wygrała.
To jest bez sensu wtedy.
No.
Hit the road, Jack.
O. A ja już nie wiem.
Ogarniam.
Ja chyba będę za nią szedł, zobaczyć, gdzie ona się chowa, jak ją tylko znajdę.
Pomocy.
Ja idę za nim.
Pomocy. Nie, ja wiem, gdzie ona się chowa.
Dobra, idziemy.
Bo ona ma takie dobre kryjówki, że to jest bez sensu, nie? Tylko jeszcze ją znaleźć muszę.
Dobra, powiem tak, ja mam wrażenie, że ma
Azus.
No, ja idę za nią.
jedną kryjówkę, której nie mogę mieć.
Czekaj na mnie.
Serio?
Tu ona non stop tam teraz idzie.
Co?
Azus.
Jaki ty...
Co się stało?
Masz na mnie poczekać.
O, bił.
O Jezu, on tam jest! Uciekaj, uciekaj, uciekaj! On tam jest!
O, jaki... Ale Pinkrum, chodź tu. Redrum, kucaj. No nie, wracaj. Patrz, jakie łóżko jest nawet.
Ten, co szuka, jest przy grobach, uwaga.
Nawet łóżko jest.
Ten, co szuka, jest przy grobach.
Karolka, patrz. Tutaj się ukrywała. Tu, na górze.
Gdzie?
Tu, na górze.
Serio?
O ja!
Dobre, dobre.
O to. No.
Super.
Dobre. Nie powiem.
Ja idę z tobą.
To chodź.
Ja nie lubię być sama.
No.
Idę, idę.
Co taka cisza się zrobiła? Wszyscy... O Boże, o Boże, o Boże, o Boże! <laughs> Nie.
Aha.
To smutne.
Widzę tam na górze.
Ej, na górze, tutaj się chowa. Tu się chowa na górze.
No. Tutaj trzeba wejść na biurko, potem na drzwi i tam wskoczyć. O.
Ja, pomoc.
No.
Biedna.
O. Dobra kampa.
Help me.
Nie, serio, dobra kampa.
Może teraz ta mapa?
Tak. No można. Zaraz zobaczę, co tam mam. Czekaj. Ajajaj. Jakieś takie chore mapy jeszcze. Była tutaj mapa Arg i Boch, ale nie wiem, czy one teraz Boch działają, Boch. Tak. Oj, można jeszcze Ja Uch, albo mapę Boch, albo mapę Arg. To może mapa Arg. Nie wiem, czy to jest duża, czy mała. Mam nadzieję, że będzie działać. No i co? I nie wiem właśnie, jak już ten mikrofon ustawiać. Albo muszę trzymać blisko, albo daleko. A jak nie mam włączonej gry, to normalnie działa. Że bardzo głośno mnie słychać, a jak mam włączoną grę, to mnie cholernie cicho słychać, nie wiem dlaczego. Nie wiem nawet, czym to jest spowodowane. Pewnie coś w ustawieniach gry mam, no, przestawione, a mikrofon albo program to tak wykrywa. Jako głos z gry.
I w tym pewnie jest problem. A jak teraz gadam, to co chwilę mam czerwone światełko, więc powinno być dobrze. Mam nadzieję. Dobra, będę healing. I czekamy na resztę. To jest ta mapa? No. Kurde. Gdzie jest to ly? Tak to jest jakąś klawiaturę pod sobą i cholera nic nie widać. Klip. Ciekawe, czy to jest ta mapa z Mario, czy nie? Cholera, to nie jest ta mapa z Mario. Trochę słabo. No to która jest ta mapa z Mario? Była ta mapa z Mario. I nie wiem, co się z nią stało. Czy to jest ta? Boch. A jak nie, to Ark. A jak też nie, no to już cholera nie wiem, jaka to jest mapa, bo dużo jest tych map. I bardzo trudno taką znaleźć. Była jakaś taka mapa, gdzie była plansza z Mario i wielu innych fajnych rzeczy. To była taka super mapa, naprawdę. Szkoda, że była wtedy wielka, ale bardzo fajna. No i na 20-osobowy serwer, gdyby taka mapa była, to by działało świetnie. Tak na kilka osób to wiadomo, no. Za duże. Pada śnieg. Dobra. To jest chyba ta mapa, zaraz zobaczę. O Boże, no clip. To jest to? Nie, no to też nie jest mapa z Mario. Były te mapki z Mario, ze wszystkiego, a teraz coś tak. I się pochowały wszystkie te mapy i nie mogę nic znaleźć. Chyba że to jest jeszcze ta, Jauch. Bo innej już nie ma opcji, innej już nie ma. To jeszcze jest tylko. Innych map już naprawdę nie ma. O Jezu. Była taka fajna ta mapa. Nie wiem, co się z nią stało. Czy jest nadal, czy już jej nie ma. Była naprawdę świetna. Jedna z takich lepszych mapek, na jakich grałem. I naprawdę miała w sobie to coś wtedy. Teraz te mapki, co włączam, to takie średnie są. Dobra. To jest chyba ta mapa, tak mi się wydaje, mam nadzieję. Zobaczę. No clip. No mapa jest niby duża, ale cholera. Gdzie tu jest Mario? O Boże, ja będę musiał jeszcze szukać, no super. Nie wiem, czy to jest ta mapa. Nie zdążyłem patrzeć.
A reszta jak pobierała, tak pobiera. Jeszcze 4 sekundy. I jedziemy. Może się uda. Dorwiemy ją. Tak. Co się robiło chyba? Coś pisze.
Hej, wróciłem.
No cześć.
Nareszcie.
I myślałem, że to jest ta mapa z Mario, ale to jednak nie to. Przynajmniej też jest chora, no. Chociaż tyle.
Ale przynajmniej działa.
Przynajmniej. Muzyka na każdej planszy tutaj jest. Co chwilę widzę coś fajnego. A nie najgorsza. Widziałem gorsze mapy.
O, co to za mapa?
A taka normalna dosyć.
Dobra.
Właśnie jestem w pociągu. Właśnie jestem w jakimś pokoju do góry nogami. Teraz jestem obok wiatraka, który chce mnie zepchnąć.
Co się dzieje? Czemu podłoga się zapada?
Ty, tej mapy nie było na Murderze?
Dobra, ja chcę do ciebie iść.
Teraz jestem w pokoju, gdzie są jakieś obrazki.
Aha, to nam się nie spada.
No.
Okej.
Okej, że
Jezu. Zawał.
spotkam tylko więcej intuicji, będę za tobą chodził.
Jezu. Nie, chodź tu, chodź tu, chodź mało.
Ej, spadłem!
Gdzie jest to?
<laughs> Dlaczego?
Nie ma, bo spadłem tam na dół do tego.
Chodź.
Spoderman.
O, piękne.
Ej, tam jest! Tam jest!
Patrzcie, no patrz.
Tam jest!
What? Chodźcie tam, lewo, lewo, lewo.
Gdzie?
Jesteś no ja.
Widzę ją. Mam cię! <laughs>
Okej.
Udało się. Ledwo.
Ta mapa jest dziwna.
No chyba o to chodzi, nie?
Tak.
Teraz jestem nie wiem gdzie. Ale trzeba uciekać.
Ja mam jakieś klocki w ogóle i
Ej, coś leci z nieba.
nie jestem za Karolką, a ona szuka.
Jezu, jaka ta mapa jest dziwna. Sobie nie wyobrażacie.
Wow. Uważaj na te dziury.
Ty na Murderze nie grałeś, jak Azus mapy nowe stawiał. Chyba, nie wiem.
W sumie racja, pewnie tak.
Ale w ogóle była jeszcze mapa z planszą z Mario. Tylko kurde nie mogę jej teraz znaleźć. A wydawało mi się, że była wgrana. Nie wiem. No dasz radę, wejdziesz do tego. Brawo. Jakie fajne schody. Ej, tepajcie się tam gdzie ja. A Wizo, idź tam pierwszy. Jakie fajne, nie?
Aha.
Idziemy w górę i w dół. A teraz teleport. Co tam jest?
Lel. Nie no, mapka fajna.
No właśnie, w ogóle jaka różnorodna.
No. Twórca mapy naprawdę miał pomysł. Wow, tu jeszcze nie byłem. O Boże, co tu jest? A, tutaj akurat byłem. Tutaj akurat byłem. A tutaj, no też. Nie dotykaj tego. To i tak w sumie nic nie robi. Szukaj drzwi, bo gdzieś tu były drzwi takie. O, tam są.
Jezu, co tutaj, jaki mindfuck.
<laughs> Można jeszcze potem inny tryb zagrać. Extreme... Co to jest? Extreme Football. Awizo, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, Awizo?
Byłam w pociągu nawet.
Na scenie.
Czaić.
Ja chodzę po jakiejś klatce, nie wiem skąd. O, Lewi!
O, cześć!
No.
Chodź, pójdziemy do...
Ha! O Boże, spadła. Spadła. Lewi umarła. O nie. Co my teraz zrobimy? O, pociąg. Teraz jakieś drzwi. Teraz jakiś pokój. Teraz wiatrak. Wiatrak. Teraz jakieś przejście, a tam na dole są drzwi? Są. Ja się przejdę. To są jakieś obrazki pigułek. Oka. Nawet nie wiem czego. I chyba sam zostałem, prawda? No, to dobrze, już myślałem, że się powieszę. Co to za miejsce? Oh my gosh. Co za chory człowiek to zrobił. I tam na górze Karolka! Uciekać! Ej, kurwa, co to za miejsce? Jezus Maria, nie! Nie! Tak! Nie! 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 Nie!
Dobra.
Nie no, 13 sekund zostało. Co to takie? Ale fajny pokój, nie? Co jest? Tam jeszcze nie byłem.
Jak wyjść od tych klocków? Ja nie chcę tu być.
A tu już byłem.
Znajdź drzwi.
O, tu są drzwi.
Na przykład.
Wszędzie są drzwi.
Lewi, no.
Ja już poszukuję osoby towarzyszącej, kto chce.
Ja chcę.
A gdzie jesteś?
Nie mogę.
To jestem tam, gdzie są te klocki.
Nie wiem. Proszę znowu.
O, to chodź tu, Flatter. Nie chcę iść sobie samemu, bo jest nudno.
Idź tam.
Chodź, idziemy.
Co?
Co? Nie.
Jest cowboy.
Nie.
Musiałem się rozciągnąć.
No tak płyniesz tutaj w ogóle. Uważaj, żebyś nie spadł. <laughs> Jezu, jak z tym tyłkiem na mnie leci.
Idziemy?
Nie wiem jeszcze, ale... O, dobra, wyszło.
Chodź do taty.
Chodź do taty.
Ja jestem twoim ojcem. Nikt inny.
<laughs> To było świetne.
Boże, znowu tu.
Nie, to
Uważaj, chodź tutaj. To są świetne drzwi. O, Awizo tu jest, cześć Awizo. Myślałem, że szukasz.
O chuj.
Mi się powiesił. Wow! Jezu!
Co się odjebało?
Pam. <laughs> Ej, tam, on tam szuka, uważaj! Tutaj jeszcze nie byłem. A nie byłem. A jak ktoś tam chyba szuka, nie? Nie, Lewi!
Azji! Cześć, Azji!
Jaka...
Cześć. O Boże. I szukamy Flatera teraz.
Wasze głos.
Kurwa mać!
<laughs>
Brawo!
O Boże.
Azji, krzyknąłeś.
O Black, chodź, chodź, idziemy razem. Bo nie chcę być samemu.
Chodź, Karol.
Dobra, dobra.
Co to jest?
Dobrze.
Nie dotykaj tego.
Idziemy.
Chodźmy.
Patrz, tu nie będzie okej.
Trzeba się przejść.
Nie no, to
A nie, nie, <laughs> to nie ma przejścia, dobra. O, tędy. Tutaj jeszcze nie byłem. A co te drzwi?
Zgubiłam.
Tam nie, tam nie. Tam nie tego, chodźmy tu.
Dlaczego?
No gdzie ty?
Bo tam później jak wejdziesz w jedno miejsce, to już nie wyjdziesz.
Ej, cofnij się.
Aha.
O.
I jak będzie tam kościół, to iść po tobie. Tu nie byłem. O!
A, to jest stare miejsce.
O.
Jak
Nadal fajne.
No w sumie.
Uważaj, żebyś nie spadł. Bo już tyle mi spadło. O, pociąg. Byliście tutaj?
Jezu, ja się wystraszyłam.
Nie.
Ja byłam.
Ciu, ciu.
Fajne. Tutaj te drzwi świetne. Tu jest wiatrak.
A ja się zgubiłam.
Chodźmy na dół.
Nie, za tobą jestem.
To miejsce spadło.
A, okej.
Nie, ja nie idę na dół.
Dlaczego?
Ja dam radę.
Które?
Może w prawo.
Chcę wiedzieć, co tu jest.
W prawo.
Portal!
Chodź tędy.
Jeszcze tutaj nie byłam.
Gdzie ja jestem?
Tam jest takie przejście, widzisz? Trzeba tam dojść. Tylko jak?
O Boże, gdzie ja jestem?
Nie da się tam chyba.
Zgubiłem.
Chodź tędy, Awizo. Tam gdzie ja, chodź. Jezu, uważaj! Nie idź tam, nie idź tam! Nie, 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 jest tam.
Nie, nie, nie iść.
Albo chodź, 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 Awizo.
Ciapon, ale fajnie.
Jezu, uważaj! Cii, cii, cii. <laughs> Jak to wyglądało? W ogóle tak idzie głupio. Dobra, może już ich nie ma. Poszli, dobra, chodź szybko. Póki ich nie ma.
Ale fajny ciapon.
Goni mnie!
Tutaj jeszcze nie byłem.
A co jak ty przejdę? A. No to też fajny pokój.
Ej, uciekajmy szybciej, bo on za nami go.
Zapadam się.
Bo ja widziałem gościa, nie wiem, czy nie go.
Ała, coś prawie na mnie spadło. Tu jest jakieś przejście? Nie ma. Dobra, chodźmy stąd szybko lepiej. No nie ma, no to kurde! <laughs> Bo ktoś tu chyba zaraz przyjdzie, tak mi się wydaje. Chodźmy tędy.
Ej. A to myślałem, że
Tędy lepiej. Wow.
Aha, co?
Dobra, może damy radę przeżyć jeszcze. Mamy 30 sekund.
Gdzie ja jestem?
Gdzie jest Black? Zgubił się.
Nie, cofam się.
Klub Bombsite. <laughs>
Ej, fajny obraz.
No bardzo. Coś chyba jest.
Nie można zacenzurować.
Oni chyba już nas szukają, bo jesteśmy ostatni. Co mi się tak wydaje.
Ej, nie, jeszcze jeden.
Gdzie ci to pisze? Jezu, za tobą, uciekaj! Szybko! Szybciej biegnij po tych durnych schodach! O Jezus, blisko jest, uciekaj!
Rozdzielmy się.
Szybko za to. Cio, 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 może. Tak!
Jej.
Wygraliśmy! Ui! Za późno. Muszę sobie nogę dać trochę niżej, bo mnie boli już.
Lewi szuka.
Oła!
Lewi szuka.
Skąd? A, tu jest.
Lewi, gdzie jesteś?
Biedna. Ona szuka teraz.
Aha.
Ale mnie noga boli teraz. Ała. Cholera. I źle ją sobie dałem.
Co jej z nogą?
No nie no, tak pod tyłek sobie ją wsadziłem i teraz boli. Au. Kolano.
Nowy rodzaj fistingu z nogą.
Moja koleżanka kiedyś sobie tak złamała nogę.
Ała.
To po co tak głęboko pchała?
<laughs> Co? Może lubi.
Może.
O gustach się nie dyskutuje.
Ja się zgubiłem.
O, tu jest ciapą.
Ja jestem na tych schodach świetnych, polecam.
Lepiej jest w pokoju takim tym komputerowym czy czymś.
Komputerowym. A faktycznie, próbuję się gdzieś dostać.
Komputerowym.
Uważaj, uciekaj!
Aha, przestraszyłam się.
A już go złapała chyba, nie?
Widzę, chodź ze mną.
Złapała go już. Kogo to złapała, bo nie widzę.
Ale chodź. A dobra, chodź w lewo.
To z Lewi. Cześć! Jezu.
Lol, tu jeszcze nie byłam.
Jeszcze trochę bym nie złapała. Dobra, ja uciekam. Mnie jeszcze dorwią.
Jestem byłem za blisko.
A widzę, no. Zostawił mnie.
Azus. <laughs> Dobra, może do 30 minuty sobie dobijemy. 2 minuty zostały. Może będzie już ostatnia rundka, nie wiem.
Nie. Dobra.
Potem można inny tryb już wziąć. Ej, dawajcie może potem sobie zagramy Extreme Football. Też fajna mapa. Tryb.
Dokładnie.
Ej, co to jest? Ja taki wielki jestem?
A wiecie w ogóle, jak sprawdzić, czy ktoś żyje oprócz was?
Tu, właśnie.
Ale... No nie, no złapał mnie, jak ja tutaj byłem! No co?
Dopiero wchodziłeś.
Hehe, chodzi, co? O, tutaj jest też fajnie. Polecam.
Gubimy się.
No oni gdzieś tutaj są. A my ich po prostu znaleźć nie możemy.
Chodź do taty.
Chodź do taty.
Kurde, planowałem nagrać te dźwięki na tego Prop Hunta, no ale nie wiem jakie.
No widzisz, no co, po co chciałeś?
Nie mam pojęcia.
Widzę drzwi.
Muszę coś wymyślić.
Wow.
A czym ty to nagrywałeś? Program.
Ale co, Audacity wtedy. A co? A co się stało? Co? Aha. Aha, fajnie. No dobrze, no nic no, chyba. Jeszcze 40 sekund mamy, żeby ich znaleźć. Powodzenia.
Szukajmy, szukajmy.
A kto jeszcze został? Jeszcze 4 osoby aż, no to wiecie.
Oho.
O, to będzie można zagrać 4 na 4.
Ale no Karolka już nie.
No nie!
Sorry,
Co?
Dzięki.
tak jakoś wyszło.
A to jeszcze nie byłem.
Nie.
Wow.
W ogóle cały czas chodzę po tej mapie i mam wrażenie, że cały czas wchodzę w inne pomieszczenia.
Co jest? No dokładnie.
No, to straszne.
Nawet nie wiadomo, gdzie wchodzisz, nie?
Cały czas odkrywam coś nowego. No właśnie odkrywam coś nowego cały czas.
No ja też.
A co ty robisz?
Wow.
Jak tańcz?
Tam można jakoś chyba wejść. Tylko jak? Dobra, może zmienimy mapę.
No bajery. No.
Jak tu fajnie.
No, możemy zmienić.
No.
Dobra. No to zmienimy.